Człowiek tak jeżdżo po Wielkopolsce, że sōm już niy wiy, czyjim jest ôjcym. Tutej Pelasia, tam znōw Maryna. Tak sie ôjcostwo czynsto zaczyna. Człek pŏrã nocek jest poza dōmym i już ôjcostwo mŏ nieświadōme. To sōm mōmynty, a potym roki. I rosnōm migiym nowe szudroki. Podbijesz meli ślyp albo serce i wpierw mŏsz duet, zaś potym tercet. W Czapurach wrzeszczy chōrek dziewuszek. W Gōndkach drużynę utrzymać muszę. W Lwówku mōm myndel, w Dopiewie kopę. To jest wiaruchno tyn mynski popynd. Że mōm kapelę w Nowym Tomyślu, to żym pod hajrem nawet niy myśloł. Tak mi tu piejōm i tak rzympolōm, że mie ôd tego ôdciski bolōm. Tak mie ôd tego serducho boli, że zaro muszę luchnōńć pōł loli. Lub cołkōm lolōm grajkōm naluchać, jak mi za wiele rżnōm kole ucha. A czasym dołbym bejma i ciocho, bo te kapele zza Winkla kochōm. Ślypiōnc wspominōm moje dziewuchy. To gnot z mych gnotōw, jucha z myj juchy. Tyn ślyp, te kłaki i te figury. Tu z mety szpycniesz rynkę fachury. Na stare lata mōm z nich pociechę. Takie sōm zwiōnzki kapeli z Lechem.